Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X. Właśnie będę kontynuował kolejny odcinek z Super Mario World. Teraz przechodzę do poziomu już. Zapowiada się lekkoatletyka dla hardkorów. Muszę teraz uważać. Ten poziom będzie trudny. Zapowiada się trudny. Kurczę, no, no, no. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Jest! O kurde. O kurczę. Skacz, Mario. O, tak. No dobrze. Na wszelki wypadek piórko. No dobra. Muszę szybko. I ostrożnie. O, jest, jest, jest. O, jest, jest, jest. O, okidoki. No to do wyjścia, jest! Udało mi się przejść. Jestem hardcorem. Okidoki. O kurde, kolejny most. No nie, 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 nie! Będzie okropny ten poziom już. O. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O, nie, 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 nie. Piórko, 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 proszę, proszę. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. O nie, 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 nie. Okropne. Nie, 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 nie chciałem tego używać. Ja nie mogę. Nie, nie.
Nie, nie, nie. Na wszelki wypadek Yoshi niech będzie. Nie, nie, nie. Dobrze. No, no, no trudno. Kurde. Ten poziom musi być taki trudny. O kurde. O, no trudno. Taki jestem mały. Mówi się trudno. Ech. O kurde. Ale udało mi się przejść poziom. No dobrze, później pójdę do Ludwika. O, no dobrze, dobrze. Muszę się wrócić na chwilę. Sorki za cięcie, musiałem się tylko uzbroić. Teraz przechodzę do zamku Ludwika. No dobrze. Muszę uważać na te skorupiaki. Nie, chciałem powiedzieć, że kamuflaże. Tak, kamuflaże. Kamuflaże. O, tak. O, jeszcze raz. No dobrze, już idę. O, muszę uważać. O, dobra. Nie muszę tutaj czekać. Szybko, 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 szybko. Nie chcę być zgnieciony. Jest. Udało się. O kurde. Będzie przeszkoda. Nie, nie, nie. Ciach, ciach. No, gij. Kup. Nie, nie zachodzę. Dobra, giń. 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 Giń, giń. O, muszę uważać.
Dobra, jest, jest. No, idź. Giń, kupa. No. Kolejny główny przeciwnik to oto Ludwik, król muszkieterów. O, nie, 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 nie. Muszę uważać na Ludwika. No, przeskakuję. No, giń, Ludwik. O, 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 o. Nie, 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 nie. I tak mnie nie złapiesz. Szefie muszkieterów. Giń. O, o, o. Giń. <laughs> Giń zgredzie. Giń zgredzie. Giń zgredzie. Okidoki. Yahoo! Wygrałem. Jestem hardcorem. Udało się. Pokonany wróg. Ludwik. Pokonany Ludwik. I leci, leci. I bum. Da, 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 da. Da, da, da. Pokonany Ludwik. Przechodzę dalej. Oki. Teraz będę w lesie. Zapisuję. No dobrze. Już jestem w lesie. No to już rozpoczynam poziom. Muszę uważać na gąsienicę. Dobra. Już Yoshi zjadł. Dobra, leć. Leć, ptaszku. Nie. No tak, ach, tak naprawdę to był... Chciałem powiedzieć, że leć Yoshi. A nie ptaszku. Kurde, sorki. O, o, o. No dobrze. Ja, ham, jam, zjedz. Dobra. O, gwiazdka, tak. Ach, grzybek, czemu? Tak, jedz, żryj, żryj Yoshi, żryj. O, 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 o. Tak, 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 o, tak. O nie, nie, nie.
No dobra. Okej, jest. Dobra, leć Mario, leć, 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 leć. Dobra, jest. Okej. Jest. Zdobyłem klucz. Jest. No dobrze. No dobrze, będę już w domu, nawiedzonym domu duchów. Na wszelki wypadek zapiszę. No dobrze, już jestem w nawiedzonym, kolejnym nawiedzonym domu. Nie, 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 nie. Nie będziecie mi na mnie polować. O, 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 nie, nie, nie ma mowy. Nie. Nie, wstrętne zgredy. Nie ma mowy. Nie, nie, nie. Ani mi się wasz na mnie polować. O, o, o. Okej. Dobrze, no dobrze. Muszę uważać na te okropne zgredy. Chciałem <clears throat> na te wariaty. Na te duchy. Tak naprawdę. Okej. Dobra. O, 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 o! Idę już. Dobra. Okej. Udało mi się. Jest! Wyjście. Udało się. 14. Okidoki. O, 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 sorki. Teraz dochodzę. Zapisuję już. Kolejny las. O nie! Nie, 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 nie. Jest! Pokonany. No, dobra. Grzybek. Nie chcę cię widzieć. Zgredzie. Dobrze, niech będzie pióro. Nie. O nie.
Nie! Kurde. Znowu ten... O nie! Nie, nie, nie. Muszę jeszcze raz. Kurde, mogłem nie zdobywać. No dobra. Nie! Kurde. Gij z grę. O nie. Ach, zginąłem. Muszę jeszcze raz, ale tym razem małym. Jako bezbronny Mario. Tym naszym bohaterem. No głównym bohaterem. <clears throat> Nie, nie o to mi chodziło. Kurde, nie uciekaj mi. Muszę uciekać. Ja nie mogę. Muszę wiać. Wiać. No dobrze. Zapis. Dobra. O, no dobrze. Ja tu jeszcze na wszelki wypadek. No dobrze. Na wszelki wypadek. No. O kurde, znowu ten zgret. Nie chcę cię widzieć. Smrodzie niemyty. Dobra. No to dalej. O nie! Nie! Znowu ta kupa. Nie chcę cię widzieć. Ech. Nie! Znowu ten pajac znowu. Gej pajacu. No nie. Nie, nie, nie. <clears throat> Tak. Dobrze ci tak. Zgredzie. Okropny zgredzie. No dobrze. Leć, leć, Mario. No dobrze. Udało się. O kurde. Łatwizna. Dalej. A, muszę się wrócić. Ja. No dobrze. No dobrze, już rozpoczynam poziom podwodny w tym lesie. W tym lesie, tak. Chciałem powiedzieć tak naprawdę. Przepraszam za...
Za niewyraźne. No. Dobra. Idź. No, daj mi już przejść, proszę. Dobra, dobra. Gin, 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 ryba. O, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Och, okropne ryby. O nie. O nie, nie. Nie chcę was widzieć, Gredy. Dobra. Grzybek. O. Na wszelki wypadek grzybek. No. I no, no, no. Kurde. O, nie. O. Tak łatwo mnie nie dostaniesz. O nie. Znowu ta śpiąca ryba. Nie, nie, nie. Tak łatwo mnie nie złapie. No. No. Proszę. Kurde. No dobrze. Idę. O, nie, nie, nie. O, tak, tak, tak. Na wszelki wypadek. Ach, idź, ryba. Ja. O, udało się odblokować drzwi. Jest. Dobrze. No dobrze. Niebieski przycisk. No dobrze, mam mało czasu. No dobrze. Pusto. Okej. Szybko, szybko. Szare monety. No, jeszcze jedna. O kurde. No. No dobrze. Szybko, szybko. Odblokowany przycisk. Już. Mhm.
No dobrze. Zapisuję. No i przechodzę już. No dobrze. No dobrze, muszę wrócić do tego pierwszego poziomu z tym lasem. O, no dobrze. O kurde. Jest! Grzybek. Jest. Dobrze. No. Ścięta gąsienica. Dobrze. Jedz, Yoshi. No. Jest. No trudno. Wypadło żyćko. Jedz, jedz. O kurde, jeszcze raz. No dobrze, jeszcze raz. Jest! Okidoki. No wykluj się, Yoshi. Jedz. Jedz. Jedz, żarłoku. Jedz, żarłoku. No. Jedz, jedz. Kurde. Czemu pożarłem gąsienicę? No. Zjadaj stonolugi. Tak, tak. No dobrze. No dobrze. Nie. Okrop. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Jedz. Dobrze. Dobra. Yeah! Okej. Udało się. No dobrze. Jest. No dobrze. Okej. Dobra. To było już na tyle. Nara.